Ujawniono, że Finn Mendez urodził się na Hub Island, jednej z zamieszkałych przez ludzi wysp. Będąc znanym oszustem, Martin zostaje skonfrontowany ze starym wrogiem i zmuszony jest do ucieczki z małym Finnem, podczas gdy Minerva była w pracy. Martin zabiera Finna na tratwę, ale zostaje zaatakowany przez strażnika. W rezultacie Finn i Martin zostają rozdzieleni. Jest nastolatkiem podobnym do jednego z większości jego występów w całej serii. Podczas debiutu miał około półtora metra, ale gdzieś pomiędzy dwoma odcinkami przeszedł gwałtowny wzrost i obecnie jest nieco wyższy. Brakuje mu kilku zębów z powodu nawyku gryzienia drzew, złej higieny jamy ustnej i gryzienia skał. Chociaż jego oczy zazwyczaj nie mają szczegółów i wyglądają jak małe czarne kropki, to w jednym z odcinków pokazano, że mają kolor. Jego lewe oko jest zielone, a prawe niebieskie, co jest charakterystyczne dla genetycznej heterochromii. Choć czasami impulsywny, agresywny, a nawet porywczy, jest miłym, odważnym, bezinteresownym i prawym chłopcem. Jego aspiracje, by zostać wielkim bohaterem, czynią go nieco moralnym szeryfem w jego krainie, ponieważ jest gotów pomóc i chronić każdą niewinną osobę lub stworzenie. Ma bardzo silne poczucie odpowiedzialności i denerwuje się, gdy nie jest w stanie pomóc innym. Z tego powodu i będąc nieco naiwnym, często czuje się skonfliktowany, gdy nie jest jasne, czy coś jest dobre, czy złe. Jest również prawie niezdolny do robienia czegokolwiek złego lub niesprawiedliwego i będzie walczył z robieniem takich rzeczy, jak widać w kilku odcinkach. Podczas gdy przedstawia się jako szorstki i twardy bohater, ma delikatną stronę, która jest zdolna do miłości i współczucia, o czym świadczy jego zauroczenie w dzieciństwie i jego braterski związek z Jake'iem. Potrafi również zachowywać się jak dżentelmen, jeśli chodzi o kobiety. Jednak Finn wydaje się nienawidzić romantycznych scen do tego stopnia, że wymiotuje. Pomimo swojego wieku i wyglądu, Finn wydaje się być dość silny i wysportowany. Można go zobaczyć walczącego z dorosłymi, wielkim trawiastym ogrem i ogólną różnorodnością potworów i stworzeń kilka razy większych od niego. Jest również zdolny do podniesienia księżniczki, jak pokazano w jednym z odcinków. Jest też bardzo tolerancyjny na ból, a także uzyskał odporność na elektryczność dzięki magicznej wodzie źródlanej. Finn ma zdolność mentalnej walki ze zdolnościami psychicznymi. Po raz pierwszy pokazuje to podczas próby kontroli umysłu przez Licza. Drugi raz było przeciwko Goliadowi, ponieważ był w stanie stale manipulować własnymi myślami, aby uniknąć ujawnienia jej planu pokonania, pozwalając księżniczce na stworzenie Stormo. Jest biegły w kilku formach walki, w tym walce wręcz, magii oraz szermierce. W walce wręcz jest agresywnym wojownikiem, łączącym niektóre formy sztuk walki lub niesamowite umiejętności szermierki.
Finn woli obezwładniać swoich przeciwników, ale jest też wystarczająco szybki, by zrozumieć słabość przeciwnika lub wykorzystać jego otoczenie do wygrania walki. Przeszedł także szkolenie od starego robota, który radykalnie poprawił jego umiejętności walki mieczem i refleks do wyższych poziomów. Oprócz walki Finn posiada wiele imponujących umiejętności w rzemiośle. Ma pewne umiejętności w zakresie origami oraz w rysowaniu. Jest w stanie także zbudować rzeźbę. Lubi śpiewać, po połknięciu małego komputera zyskuje możliwość automatycznego dostrajania głosu na polecenie, chociaż może śpiewać również bez niego. Najwyraźniej umie też grać na flecie. Imię Finna pochodzi od staronordyckiego Finnr, co oznacza sami, lub Finn od irlandzkiego, co oznacza jasnogłowy, biały lub blond. Finn określany jest przez innych jako Finn the Human. Parodiuje, jak postacie w fikcyjnych dziełach z tylko jednym imieniem są często określane w pełni zarówno przez ich imię, jak i gatunek, na przykład Jake the Dog. Finn jest przynajmniej do pewnego stopnia daltonistą od czerwono-zielonego koloru. Wygląda na to, że Finn jest jak dotąd jedyną postacią, która konsekwentnie się starzeje. Jeśli chcecie, by seria Z pory na przygodę była kontynuowana, to wszystko w waszych rękach. Komentujcie, lajkujcie i udostępniajcie materiał. A jeżeli dotarliście do końca materiału, to zostawcie komentarz o treści Finn.